Chcecie przydupcyć Oli łapkę w górę, to wam w sumie dam linka, nie? Co nie? Ja tam propsowałem, że sama sobie to wrzuciła. Powiedziała, że ludzie tali ją o, o te filmy i że wrzuciła. Dobra, z czym to zagrać? Jak myślisz, ile trzeba mieć widzów, żeby tak spokojnie żyć? Biorąc na przykład wszystkie współprace, jakie ci dadzą? Gdybym brał wszystkie współprace, jakie mi dadzą, to już bym był kurwa w Dubaju. A wy prawdopodobnie nie mielibyście pieniędzy i dostałem trzy razy cancel w internecie. Nie możesz brać wszystkich współprac. Najczęściej piszą do ciebie z Moskwy jakieś kurwa kasyna. Koga graj? Koga w Quick Strikerach? Co? A, zamiast Tristany. Czy ogólnie? Kog Quick Striker? Nie wydaje mi się. Kog'Maw S-tier? Ale to w automatach. To nie, kolego, kurwa. Julia Żugaj ocena zero dziesięć? Kurwa, chuj z nią, zero. Nie znam jej. Takie se to jest. Kog'Maw Quick Striker trolujecie.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Siema Bartosz, jak trenować, aby zaliczyć najszybszy progres z dwa tysiące czterysta na dwa tysiące sześćset?
Drogi Macieju, myślę, że nie jest mi dane tak dobremu zawodnikowi jak ty udzielać porad. Miałem w ogóle przyjemność z Maćkiem zagrać na żywo. Dostałem w pierdol. Na Mistrzostwach Europy w Rymanowie w dwa tysiące siedemnastym roku. Maciek wtedy jeszcze pojechał z mamą na turniej, bo miał tak mało lat. To przez ciebie mój mokry sen szachowy się nie spełnił, wiesz o tym? Zniszczyłeś moje marzenia wtedy. Mieliśmy podobny ranking, on ma teraz dwa tysiące czterysta, ja tysiąc dziewięćset. Tak było, tak było. Ja byłem wkurzony, serio. W ogóle wiecie, że kiedyś moi rodzice przyjechali na Mistrzostwa Polski, które grałem w Zamku Książ, specjalnie z Radomska, żeby zrobić mi niespodziankę. Przyszli na sali gry i zobaczyli, że jestem w klapkach w zamku. Dostałem taki opierdol. Wszyscy chodzili w zimowych butach, a ja wychodziłem w klapkach. Miałem wtedy czternaście lat i przyjechali rodzice i dostałem taki opierdol, tak mi było wstyd. Nie uważam, że to było coś złego. Na przykład dalej w tych klapkach chodzę po, do sklepu. O. Jaki by był wynik partii, gdybyś grał ze sobą z dwa tysiące siedemnastego roku? Pewnie wygrałbym teraz, bo jednak doświadczenie robi swoje. Mimo że wtedy miałem wyższy ranking, nie? Nie no, moja mama żyje. Nie wiem, czemu chcecie mi ją uśmiercić. No i kurczę, wiem, że Quick Striker po buffach, ale nie wiem, kto jest najlepszym Quick Striker holderem. Poważnie. Ty, no to sprawdź. A no tak, po prostu mogę sprawdzić. Bez kitu. Tak zrobię. Kog'Maw? A skąd macie informacje? Z Piątnicy pewnie. Waj i Kog'Maw? Ty z tym Kog'Mawem serio? Ty, Kog'Maw ma Cetiera i jest jeden z gorszych. No, Gangplank ma... A, też chujową, dobra. Ty, no faktycznie. Malzahar ma na przykład wysoką. No Six S tier, to wiadomo. Czy jako dziecko wiązałem przyszłość z szachami? Chciałem wiązać przyszłość z szachami, ale... Ale nie wszystko jest możliwe.
O kurwa. Dev Deviance na tego? Czemu Wicent na Koga? Ja nie gram Koga w ogóle. Czy gdybym zagrał taką samą na streamingu, to czy oddałbym się szachom? Nie. To streaming jest ciekawszy niż szachy. Nie gram Koga, to tylko holder. Czy myślałeś kiedyś o byciu gigolo? Posuwanie starych bab w zamian za pieniądze? Nie. Nawet mi przez myśl nie przeszło. Nie potrafiłbym. Obrzydliwe. W sumie mogę to zagrać z cztery. Ja pier... Nie. Nie, Mati tak by nigdy nie zrobił. W sumie nigdy nie mów nigdy. Robi tak? To musiałbym z nim pogadać. Oho, kolega się zreflektował i gra Nocturna jednak, tak? To nie fajnie. Bo ja też. Build Diff, Visionary, Urgot, wow, Enforcery, wszystko ponerfione. Chyba miecz. To nie był Wicent na Kog'Mawa. Nie no, oczywiście, że było warto oddawać się tyle szachom. Mam pasję, mam hobby na całe życie. Nie muszę w tym być najlepszy, skoro daje mi to zajawę. Tak jak z T F T. Czy warto tyle napierać w T F T? No oczywiście, że nie, zależy jakie masz priorytety, ale ja to lubię. Nie mówiąc, że w ogóle ja na tym utrzymuję się z tego, że chociażby gram w gry. To jest, wiesz, naprawdę fartowne. Czy będzie coś dziś poza T F T? No były szachy przecież. Mając tysiąc dwieście na Chess kropka comie, czy dasz radę utrzymać się z szachów? Tak, pod warunkiem, że zainwestujesz pięć milionów w polski Orlen i on urośnie. Nawet całe życie już nie będziesz musiał pracować. Możesz wtedy grać w te szachy do końca swoich dni. W zasadzie to nie ja się utrzymuję ze streamingu, tylko wy mnie utrzymujecie, to też prawda, no. Zajebiście. Słuszna uwaga. Ziomek dostaje rajda od Hikaru i gra w T F T? Eee, no w sumie to tak. To było miłe, że Hikaru dał mi rajda. Patrzcie, kim jest Hikaru. W sumie nawet nie muszę googlować, bo ma większą Wikipedię, niż mógłbym sobie kiedykolwiek wymarzyć. Tak, top trzy szachista na świecie. Pamiętam, jak Pakleza miał kolabo z Hikaru i Pakleza opowiadał, że Hikaru na turniejach szachowych wyzywał matki na Chess kropka comie ludziom. Hello, Błażej. No dobra, no i teraz na kogo Quickstriker Emblem? Dalej nie wiem. Dalej nie wiem. Ty, ja mogę grać pięć Quickstrikerów, czy to overkill? Ty, no Kog'Maw robi damage, ale dlatego, że ma itemy. No. Mm. Nie gram Akali trzy, no nie? Lepszy będzie Nocturne. Ty, no ładnie ten Kog'Maw daje radę. Jeszcze teoretycznie takie coś. Ale troluję tę grę, o kurwa. Nie chcę tej nic rerolować. Wolę iść level upa. Cztery emisary tak. No ten Kog'Maw wypierdala zaraz, to na pewno. Ale coś muszę za niego dać. Jaka jest moja opinia na temat Jana Krzysztofa Dudy? Ja Janka jakoś dobrze nie znam. Ja się wypowiadałem tylko na temat jego menadżera. Straszny wieśniak. Mega wsiór. Rzadko się zdarza, żeby był drugi taki wsiór na świecie, nie? A jednak. Ty, no i waj za niego. Co to jest za czat chory, że najpierw mam pytanie o Jana Krzysztofa Dudę, wybitnego polskiego szachistę, a potem za chwilę ej, X M, brałeś M D M A? Ty, Kog'Maw był lepszym carry niż T F. Kurde. Ale Waj też da radę. Waj tu będzie dobra. Nie, nie brałem.
Czy to jest peak performance? Nie wiem, stary, nie wiem. Chłop z Szymolem imprezował i nie brał. No wyobraź sobie, że tak było właśnie. Conqueror, Sorcerer. Ale board jedynek w ogóle teraz się kapnąłem. No ten T F tak jakby chciała nie mógł, nie domaga jako carry. Gdzie trzeba to podmienić? Nie wygląda to najlepiej. To nie jest board pod top jeden chyba, co? Cholera. Mordekaiser Quickstreaker bez itemów nie ma sensu. Nie tylko bez itemów, ale również bez e, traitów, więc jakbym ten board dorolował, to... Nie no, Mordekaiser za nie ma sensu. Nie mam na nim nawet jednego itema, który byłby dobry. O boy. No ale fajna pierdalator z Infinity. Ugotowane. Ciekawe. Klasik nie upatrz. Na Ambessy mam to, że damage amp za H P ki stracone. On jest niby dobrym holderem. No dobra. Ten Infinity tak psu w dupę. Bottom, kurwa, bottom. Nie, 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 nie czuję tych strickerów. Nigdy tego nie grałem z jakąś wczutą. Muszę jeszcze raz podmienić itemy i dać jednak Infinity na Vi i... i... Grunt, że nie ósmy, ale... Nie wiem, oszukuję, że on coś robi. Tu brakuje frontu też, wszystkiego brakuje. Te cztery... Cztery, cztery emisary też overkill. Nowy patch to z reguły się testuje, ale... Trochę żenada, że przegrywam na takie ludziki, no ale... Ty, czy to jest win? Okej, to akurat fajnie. To pokazuje, jakim gównem jest Urgot. Dorolowany Urgot trzy, absolutnie niegrywalny, jak widzicie, na Unleash the Beast po patchu. Redempcja. Co jest, że Ambessa? W ogóle jakby jej nie ma. Nie no, lipnie to wygląda. <laughs> Raczej więcej nie wygram fightów. Tak bardzo dużo przeżyłem tego fighta. Jakim cudem on wygrał na cokolwiek? O boy, to może być top cztery. No ale musiałbym just hit. No dobra, odpadam. No z Ambessą dwa bym wygrał, ale nie mam Ambessy dwa. Whatever. Nie wygrałbyś? Nie no, wygrałbym z Ambessą dwa. No dobra, na niego mogę wygrać. To jest Jinx jeden, Elise jeden, Irelia jeden, Ezreal jeden, Jayce jeden, Jinx jeden. Aha, Ambessa strollowała i ta Jinx się odpaliła, pierdolona. Ale żenada, nie? Żenada roku, kurwa. Ambessa już tymi łańcuchami tam... O Boże. Dobra, wypierdalam z tej gry. Ja pierdolę, jak ja nie lubię tej kurwy Ambessy, nie?